Nie będziesz dawał tego na YouTube'a? No Łukasz, wypierdalaj.
Siema! Cześć. Nie daję rady. Czas na mgiełkę. Ile już tak stoimy?
Już tutaj, 15 minut.
Powiem wam, że to nie był dobry pomysł. W sobotę 23 lipca czy 4 stać, przyjechać tutaj i stać w kolejce.
Aha, ty nagrywasz.
<laughs>
Myślałam, że ty do nas gadasz.
Ale cóż, trzeba swoje wycierpieć. Co nie, panie Alanie?
Pewnie, że tak.
<laughs> No.
Panie Łukaszu.
O, my idziemy na
<laughs> Damy radę. Ile już stoimy? No już z pół godzinki stoimy. Czapka zdana.
I nagle jest znikąd takie przyspieszenie. Jak się jedzie do góry nogami, to jest takie...
Okulary zdane do szafki. I teraz zobaczymy, czy się uda kamerę przemycić.
To jest taka prędkość, że nie czujesz, że jesteś do góry nogami, nie?
Nikoli tylko widać na rękę, nie? No dobrze! Jest obciążenie! <laughs> Słuchaj, Nikole! Kurwa, ale czapa tej! Muszę się przyznać, dostałem zjebę. I to solidną. Powiedzieli, że ostatni raz. Nie ma żadnego nagrywania, ale dałem radę. Nagranie jest. Powiedzieli, że a jakby pan tak kogoś zabił tą kamerą? A ja mówię, kurwa, no nie przesadzaj do niego, nie?
Jakby co?
<laughs> Jakbyś tak kogoś zabił tą kamerą, nie? Żeby mi wypadło i wiesz. No kurwa, no ma rację, nie? Tak mogło się stać, ale... Było dobrze, moi drodzy. Teraz spójrzcie, prawdopodobnie ktoś oberwie wodą. O, dostał. O, gdzie znaczy tutaj? I powiem wam, że Hyperion zaliczony, ale niestety nie nagrałem tego. Nagram to jeszcze. Może za rok w maju albo w czerwcu przyjedziemy w tygodniu, jak będzie mniej ludzi. Miałem GoPro w kieszeni No bo wiecie, po tym incydencie, co dzisiaj był, co dostałem zjebkę, no to musiałem niestety GoPro schować do kieszeni. No ale on mi tą... Jak to się nazywa, to co on nas zamyka w tym, no nie wiem jak to nazwać, wiesz co? Wiesz o co mi chodzi, nie?
Takie szelki.
Takie nie szelki, tylko takie kurde, no, takie pas bezpieczeństwa. Tak mi zacisnął, że po prostu nie miałem dostępu do kieszeni. Aczkolwiek widziałeś, wyjąłem po chwili ją, ale tam, wierzcie mi, to tego się nie da opisać, nie? Tam jest taki pęd, że obie ręce zaciśnięte na tym i... No nie, no nie da się po prostu. Nie wiem, czy ja bym zdołał to nagrywać, nie? W ogóle. Także jedynie te szelki na klatę do GoPro i jedynie tak można nagrywać tutaj.
Będę żygał, kurwa. Nie, nie, ja nie chcę na to.
Ała! Ej, moim biednym kolanem zaryłam o ten papier ścierny.
Kamera 360 by się przydała.
Niech to płynie, kochanie, będę żygał, kurwa, gdzieś tak będzie kręciło.
Weź nie wkręcaj.
<laughs>
Kurwa, ja mówię serio.
Mam całą dupę mokrą. To już będzie lajtowi, czy znowu tak?
A spójrzcie tam, tak zwany bumerang.
No niby, ale ja jej nie widziałam. A gdzie jest na przykład ten ekipy? Właśnie nie wiem.
Ekipa.
A.
Ekipa. I co? Jesteśmy tu ile już czasu ogólnie?
3 godziny.
A dopiero zaliczyliśmy jedną rzecz, nie? Bo
Dobra, to idźmy.
damulki już zmęczone są, nie wiadomo po czym.
Co?
Moja stara tej.
Przecież ja nie chcę iść na to, ja czekam. Ej, ja czekałam, aż wy pójdziecie, kurwa, mówię, idźcie, a wy stoicie, kurwa, jak debile. Ona jest tutaj.
Po jakichś 4 godzinach zastanawiania się postanawiamy wbić na kolejną atrakcję. Ta kolejka tutaj po prostu, ona się ciągnie przez kilometr. Powiedz cześć.
Nie jest?
Yes. Nawet
O Boże, i do tyłu!
to jest ten moment. <laughs>
Nie! Ale spoko jest!
Dobrze jest. I już koniec? Cóż to jest w porównaniu z Hyperionem, nie? I z innymi atrakcjami tutaj. To jest po prostu zwykły odpoczynek, moi drodzy. Co tam, córek?
Ale ja się trochę boję tu, bo to jest wysoko.
Jest dobrze. Równie dobrze mógłbym skoczyć tutaj do wody na dół.
To są krokodyle.
Ja anakondy.
No bo ja się boję.
A, to się kręci w ogóle.
Na razie jest lajtownie, jak zwykle.
Nagrywasz cały ten? Cały nagrywaj. Tam powinieneś z boku trzymać kamerę.
Tam Janusz siedzi.
Ciekawe, czy będzie
Mi najbardziej zależy na butach, żeby nie były.
Już? Kupa w gaciach już jest?
Tak.
I się chce siknąć.
Aha.
Nie.
Dobra, zaraz wracamy. Tu. <laughs>
Nie jest źle! Nie jest źle!
Lajcik tej. <laughs>
Ale za chwilę będzie wyżej! Za chwilę będzie z wyższego.
No wiem. Daj no, tutaj nie.
Ale...
Masz coś suchego, żeby wytrzeć obiektyw?
Nie.
Kurde, nie ma nic.
O, czemu akurat teraz musiało się zepsuć? O, dobra, wyłączyła! O, wyłączyła!
Powiem wam, jest awaria. Coś się stało, zatrzymaliśmy się.
Ej, to nie może być przypadek, nie?
Nie wiem, może... Kuźwa, może to znak, żeby wyskoczyć teraz.
To nie tak jak tamto.
A może to znak, żeby nie iść na Hyperiona albo Zadrę?
Trzeba ich zapytać, czy to się często zdarza, nie?
Nagraj ją.
Jesteśmy bezpieczni! Ta, jasne.
<laughs>
O Boże, trzymaj mocno kamerę lepiej.
Jak oni zaczną mnie znowu z tą kamerą, to mnie zabiją.
Jak się spada, no to cię wypierdolą.
Będę się drzeć.
Słuchajcie, znowu zaryzykowałem i odpaliłem kamerę.
Możecie się drzeć normalnie.
Ale tym razem ją trzymam w dłoni po prostu. Nie na selfie. Na razie jest lajcik. Czy się opłacało czekać ponad godzinę, nie?
Półtora.
Myślę, że tak.
Ćwiczenia. Trzymajcie się, dziewczyny.
Jest chyba ogień!
Ogień! Jazda!
I najlepsze! Fuck!